Cześć, ja jestem jeden dwa trzy domo, a w tym poradniku pokażę Wam moją paczkę serwerową na wersję jeden cztery siedem. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co musimy zrobić, to pobrać moją paczkę. Link do tej paczki będzie w opisie filmu. Otwieramy, wypakowujemy. Dobrze, teraz możemy odłożyć na bok. Otwieramy. Paczka zawiera y, siedemnaście pluginów, jak widzicie właśnie. E, tutaj co musimy zrobić, to jedyne tutaj wejść w Server Properties i tu mamy serwer I P. Wchodzimy w nasze Hamachi, kopiujemy adres, wklejamy tutaj i zapisujemy. Możemy już tylko wyjść. I chyba to wszystko, co musimy. Aha, jeszcze możemy sobie O P już sobie dodałem wcześniej. I to wszystko. Odpalamy nasz serwer. Ja sobie odpalam Minecrafta jeszcze w tym czasie. Jak widzicie, ładnie wszystko tutaj idzie. O, jak pokaże się taki napis, to znaczy, że serwer został poprawnie włączony. To już możemy na razie minimalizować. Wieloosobowy i nasz serwer. No. I jesteśmy na naszym serwerze. Ym, I chyba to będzie tyle. Ym, Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Mam nadzieję, że film się Wam się spodobał. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.